A Państwo znacie jakieś wartości?
Wszystko, co jest dobre.
Wszystko.
To jest coś mgliste, niesprecyzowane.
Zna jakieś wartości?
Nie będę się wypowiadał.
Czyli te wartości gdzieś tam sobie teoretycznie funkcjonują w świecie idei, ale tak naprawdę są martwe.
Porozmawiamy? Takim wyrażeniem, którym sobie wycierają gęby różni dziennikarze, politycy zwłaszcza, są e, wartości europejskie. I właśnie w przededniu wyborów europejskich ja wyszedłem zapytać ludzi, czy w ogóle mają pojęcie i znają jakiekolwiek te wartości, bo ja znam całkiem sporo rzeczy, które pochodzą z Europy. To jest faszyzm, to jest rasizm, to jest nacjonalizm, to jest kolonializm, to są wojny religijne, to jest masa różnych rzeczy, które pochodzą z Europy, ale to chyba nie o tych wartościach mowa. A Państwo znacie jakieś wartości? Zobaczymy, co znają ludzie. To pytam się ludzi, bo to jest tak często się mówi w telewizorni o europejskich wartościach. Jakie Państwo znacie europejskie wartości? Czy Pani zna jakieś wartości?
To jest trudny temat. Nie jestem w wątku teraz.
My jesteśmy teraz na randce, to nie możemy, nie
Więc trochę nie bardzo
Na
możemy, nie
właśnie.
randce?
możemy, nie możemy.
Rowerowej?
My jesteśmy na rowerowej randce pierwszej, więc nie możemy skomentować.
To trzeba być w ruchu na tym rowerze.
Byliśmy teraz, robiliśmy przerwę właśnie.
To już nie jesteście na randce rowerowej, tylko, ła- tylko ławkowej.
Nie, randka, randka trwa.
Tylko ławkowej. Dobra, dziękuję bardzo. Dzień dobry, może pani nam na pytanko odpowie. To może pies. A widzi pan.
No jeżeli będzie mówiła, nie odpowiem, zobaczymy.
O, widzi pan. Zobaczymy. Bo pani na, pe- na pewno pani słyszała takie określenie często politycy, ludzie kultury, ludzie, no generalnie w telewizji u, o, mówią o europejskich wartościach. Ja się pytam, co to są te europejskie wartości? Czy pani jakieś, jakąś wartość europejską zna?
No to jest, no kochany panie, to jest wszystko.
I nie chodzi o euro.
Przy... Nie, no to jest wszystko. Wszystko, co możemy... Wszystko, co jest dobre.
Wszystko. Wszystko, co jest dobre, to są europejskimi wartościami. A wszystko, co złe, mimo że z Europy pochodzi, nie jest europejskimi wartościami.
Oczywiście. Nie jest.
Na przykład faszyzm, rasizm, kapitalizm, to, to wszystko nie są wartości europejskie, tylko obce.
Nie. Dobra.
Dobra, dziękuję bardzo. Mam do panów pytanie. Mogę zadać pytanko? Bo robimy takie sondaże. Dzisiaj pytamy o taką rzecz. Ciągle w telewizji słyszymy o europejskich wartościach. I ja chciałbym się dowiedzieć, czy ludzie w ogóle znają, jakie, wiedzą, co to są te wartości. Pan zna jakieś wartości?
Nie, nic nie będę się wypowiadał. Nie będę się wypowiadał.
Bo pan nie zna, a pan zna? Też pan nie zna, właśnie. Was ist das, diese europäische Werte?
Europäische Werte, oh,
Mhm.
Ja, gute Gemeinschaft, also noch.
ich glaube, das Miteinander der, der Menschen untereinander.
Faszyzm, kolonializm, rasizm.
Das Miteinander der Menschen, also dass die, die, die Fremden, äh, die Länder, die, dass sie untereinander kommunizieren.
Dass alles zusammenwächst. So wie wir jetzt hier in Polen sitzen, dass jeder überall
Genau. Sind, ja, genau. Ohne Vorbehalte halt, ne? Ich meine, wir sind ja nun Deutsche und äh, die deutsche Geschichte ist ja nicht gerade so positiv hier in Polen, ne? Nach dem, was alles hier passiert ist.
Ja.
Und dennoch haben wir viele gute Begegnungen hier gehabt in der Zeit.
Mhm.
Mhm.
Wir sind ja nicht nur hier in Warschau, sondern wir waren auch in Krakau, wir waren in Breslau und wir haben viele positive Erlebnisse gehabt.
Mhm.
Drogi widzu, jeżeli podoba Ci się ten kanał, chcesz, żebym go dalej prowadził, chcesz mnie jakoś wspomóc, możesz postawić mi po prostu zwykłą kawę. Link znajdziesz w pierwszym komentarzu.
Äh, Die Länder in Europa einigt? Also etwas, ähm, irgendwelche äh, Beispiele wie zum Beispiel, das ist jetzt nur eine Idee meinerseits, äh, etwas, was äh, sich in Europa wiederholt, an Werten, an sich.
Positiv oder negativ?
Egal, egal.
Egal. Mhm.
Es ist vollkommen egal, was Ihnen gerade so einfällt.
Das ist jetzt, <laughs> das, weißt du was?
hm,
Was sich wiederholt. Naja, besorgniserregend ist natürlich, äh, was sich vielerorts so äh, zusammenbraut, will ich jetzt mal so sagen, ne? Äh, was man in der Geschichte eigentlich oder aus der Geschichte heraus kennt. Ne?
Mhm. Sie meinen Kriege beispielsweise?
Kriege oder auch Rechte und, und da gibt es ja bei uns in Deutschland auch.
Mhm.
Da gibt es ja auch viele Rechte schon wieder.
Also, also dass, dass, die, dass der Rechts, Rechtsextremismus jetzt äh, zunimmt und das ist schon besorgniserregend, ne?
Genau, und wa was meinen Sie, was könnte der Hintergrund dafür sein?
Was könnte das sein?
Der Hintergrund.
Äh, Was der Hintergrund dafür sein könnte?
Der Hintergrund.
Wodurch ähm, entwickelt sich das jetzt plötzlich wieder in unterschiedlichen Ländern?
Ich, ich, ich weiß nicht, wodurch sich das entwickelt. Hm. Wir leben ja in einem demokratischen Staat. Auch äh, Europa, die Meinungsfreiheit ist ja da. Ne?
Mhm.
Also darf ja jeder denken, was er will. Ja? Oder ja, wie will man, wie will man das blockieren? Wie will man das, wie will man das eingrenzen? Es ist doch mein, Meinungsfreiheit.
Mhm. Ja, aber äh, Meinungsfreiheit bedeutet eigentlich nicht gleich, dass man, äh, dass sich der Rassismus oder der Nationalismus äh, entwickeln müsste.
Ne, es, ich denke mal, Toleranz. Toleranz ist ein ganz gutes Beispiel dafür.
Mhm.
Ähm, es sind ja viele äh, Bewegungen zum Beispiel, ich denke jetzt mal nur so grob, Homosexualität, die, die Schwulen, die Lesben und äh, fällt mir nur, es gibt ja viele, viele Gruppen halt.
Mhm. Ja. Mhm.
Entschuldigung, wenn ich nicht alle erwähne, aber äh, es werden ja auch nicht alle gehört und die Stimmen werden ja auch laut. Aber Toleranz ist ein ganz großes, ein ganz großes Thema, äh, was wichtig ist, finde ich.
Mhm.
Meinen Sie, äh, dass europäische Werte auch gleichzeitig ähm, westliche Werte sein könnten?
Westliche
Beispielsweise etwas, was uns mit den Vereinigten Staaten äh, vereint, verbindet?
mit den Vereinigten Staaten.
Beispielsweise. Für manche eventuell ja, für manche nicht. Wie denken Sie darüber?
Toleranz ist schon ein weites Feld. Und Vereinbarkeit ist auch ein weites Feld. Und Europa ist auch ein weites Feld.
Das,
Äh, ich glaube schon, dass das äh, im eigenen Land schon genug Probleme gibt, äh, dass man dort viele Dinge unter einen Hut bekommt. Ne?
mhm.
Äh, sei es in Polen, sei es in Deutschland oder sei es in Frankreich. Und dann wollen wir Europa unter einen Hut bringen. Ich glaube, das muss ein ganz großer Hut werden.
Und kann es nicht sein, dass das der Grund eben für die Entwicklung äh, zum Nationalismus äh, sein könnte? Dass die Menschen sich doch eher ähm, inner, im Land, innerhalb vom Land äh, an ihren eigenen Werten, traditionellen Werten äh, vielleicht richten möchten?
An, richten, richten.
Ja, genau.
An ihrem eigenen Land.
Genau.
Ja, ja. Also ich meine, äh, wir sind ja nun als Besucher, als Gäste hier und wir empfinden es so, dass äh, ja die Polen doch sehr, äh, wie soll ich sagen, äh, sehr
Ja. Traditionell?
traditionell gebunden sind, ja.
Mhm. Und
Aber der Hintergrund ist ja auch die polnische Geschichte, ja, wenn man sich damit ein bisschen befasst.
mhm.
Jest takie pytanie, które ja dzisiaj zadawałem ludziom na ulicy w ramach sondażu, bo jest takie sformułowanie wartości europejskie, które funkcjonuje w całej Europie, w świecie dziennikarskim, w świecie polityki. I ja postanowiłem właśnie zapytać, co to jest, bo to jest troszeczkę, nie wiem, czy się zgodzisz, jak z tymi światem opartym na zasadach, o którym się teraz też często mówi i nikt nie wie, co to za, są za zasady, bo nikt tego nie formułuje. Czy z tymi wartościami europejskimi jest podobnie? Ja tylko dodam, że ja znam te wartości. To jest kolonializm, to jest imperializm, to jest rasizm, to jest faszyzm, ale może, może są jakieś inne.
No to zdefiniować, bo na początek trzeba było zdefiniować, czym jest Europa. Zdaniem różnych ludzi jest różną w ogóle rzeczą i pojęciem ta Europa. Dla niektórych to jest Unia Europejska i ograniczają tą europejskość do Unii Europejskiej, a Unia Europejska przecież jakieś tam wartości deklaruje.
Dokładnie. Mhm. Mhm.
W różnych dokumentach mamy te wartości opisywane. Inna sprawa, że te wartości są mało poważnie traktowane i mało przestrzegane.
Tak.
Mamy też tak zwanych ojców założycieli Unii Europejskiej, czy tych, którzy integrowali Europę na początku, mówię o latach pięćdziesiątych, dwudziestego wieku i oni się z kolei powoływali na trzy źródła, właściwie te same źródła, które są obecne w polskiej konstytucji, w konstytucjach wielu innych krajów europejskich, czyli no po pierwsze oczywiście chrześcijaństwo, czy judeo-chrześcijańskie źródła, po drugie greckie, a po trzecie rzymskie. Czyli były rzekomo trzy źródła wartości europejskich.
Mhm.
No ale teraz jak popatrzymy na ogólne odwołanie do wartości greckich czy do wartości rzymskich, to przecież wszyscy wiemy, że i w starożytnej Grecji, i w starożytnym Rzymie mnóstwo było różnych systemów wartości, no bo byli różni filozofowie, różne religie, czyli to jest mało precyzyjne.
Tak.
Jak na chrześcijaństwo się powołamy, będziemy mieli ten sam problem, no bo przecież były różne nurty. Na przykład ograniczać do tego chrześcijaństwa zachodniego w sytuacji, w której mamy bogate nurty chrześcijaństwa wschodniego, bizantyjskiego na przykład. Już nie mówię o afrykańskim i innych. Nie?
Tak.
W związku z tym to jest coś mgliste, niesprecyzowane i w niektórych dokumentach Unii Europejskiej, ale podkreślam Unii Europejskiej, jest mowa o bardzo ogólnikowych sformułowaniach, które mniej więcej pokrywają się z Europejską Konwencją Praw Człowieka, czyli oczywiście są to prawa i wolności obywatelskie głównie, które nijak się mają w tej chwili, te deklaracje nijak się mają do rzeczywistości, czyli te wartości gdzieś tam sobie teoretycznie funkcjonują w świecie idei, ale tak naprawdę są martwe.
Mhm.
Jeśli byśmy ograniczali Europę do Unii Europejskiej, a jeśli nie ograniczamy do Unii Europejskiej, no to każdy region Europy, każdy z ludów Europy, które Europę zamieszkują, ma gdzieś tam pewnie swoje stare systemy wartości. To są systemy wartości, o których dzisiaj już praktycznie nikt nie pamięta i nawet nie potrafi ich za bardzo zdefiniować.
Mhm. Mhm.
Przecież możemy mówić o jakimś systemie wartości, na przykład Europy germańskiej, na pewno.
Mhm.
Możemy też mówić o systemie wartości Europy słowiańskiej, romańskiej, celtyckiej. I to były systemy różne, odmienne. Znów mamy problem z jasnym zdefiniowaniem. Czyli to, co dzisiaj my znamy jako te wartości europejskie, to jest takie słowo wytrych, już właściwie wszyscy zapomnieli, co one oznaczają.
Tak.
Nikt za bardzo nie wie, o co chodzi, ale trzeba się na to powołać jako na pewną abstrakcję, żeby próbować się odróżnić na zasadzie wyznaczenia sobie wroga, czyli pokazania innych cywilizacji czy innych obszarów geopolitycznych, które rzekomo są barbarzyńskie, bo nie wyznają tych wartości europejskich, mimo że już nikt nie pamięta, czym te wartości europejskie są.
Mhm. Mhm.
No dobrze, jedna to z jednej strony problem jest z samym określeniem, czym są te wartości europejskie, jak sam mówisz, są przecież różne tego źródła, ale z drugiej strony, czy to właśnie nie jest tak, że te wartości europejskie, choć nie są żadną normą prawną, stają się miejscami. Ostatni przykład chociażby, jak to Unia Europejska grozi Gruzji, że rzeczy, które ustawa, którą ostatnio Gruzja przyjęła, jest niezgodna z wartościami europejskimi, a więc przez to Gruzja może nie zostać przyjęta do Unii Europejskiej. To nie jest na podstawie żadnego przepisu, żadnej normy prawnej, tylko ogólnie wypowiedzianych właśnie takiego sformułowania wartości europejskiej. Czy to nie jest taki sam bicz, jak te, ten świat oparty na zasadach?
W tym przypadku, w tym konkretnym przypadku dotyczącym Gruzji, to można by było dojść do wniosku, że głównym obiektem krytyki Unii Europejskiej powinny stać się Stany Zjednoczone, jako kraj, który chyba najbardziej sprzeczne przepisy, jeśli chodzi o tak zwanych agentów zagranicznych, bo mowa o takiej ustawie, najbardziej ostre i surowe przepisy wprowadził jeszcze w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym i od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego w Stanach Zjednoczonych, to jest dobre porównanie, w Stanach Zjednoczonych w przypadku, gdy ktoś nie ujawni, że otrzymuje finansowanie z zagranicy na działalność pozarządową, niepartyjną, to zagrożony jest karą do pięciu lat więzienia bezwzględnego.
Mhm. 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 Tak. Mhm. A w tej gruzińskiej wersji?
W gruzińskiej wersji w ogóle nie ma mowy o karach więzienia żadnego.
O.
Można co najwyżej dostać grzywnę o symbolicznej wartości, o ile się nie mylę, około dziewięciu tysięcy dolarów maksimum, podczas gdy w Stanach grzywna, poza tym więzieniem, które też jest przewidywane, grzywna może wynieść do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów.
Mhm. Ojej.
Różnica ogromna, prawda? W Stanach Zjednoczonych,
Jednym słowem Gruzini, jednym słowem Gruzini nie dorośli jeszcze do tych e, poziomu wartości amerykańskich, tak?
no oczywiście, do amerykańskich na pewno, no a przecież znów nikt nie oskarża Amerykanów o to, że działają sprzecznie z owymi wartościami europejskimi, bo wszyscy twierdzą, że wręcz są modelowym przykładem zastosowania w praktyce tych wartości europejskich.
Tak, jasne.
A jak widzimy, nie są, czyli mamy znów, powiedzmy wprost i uczciwie, sprzeczne z wartościami europejskimi, teraz po raz pierwszy użyjemy tego określenia, sprzeczne z wartościami europejskimi z całą pewnością, podwójne standardy.
Mhm. Mhm. No.
Podwójne standardy. Bo y, pamiętajmy o tym przysłowiu.
Mm.
wskazującym przecież na wyższość rzekomą cywilizacji europejskiej. Mamy powiedzenie o moralności Kalego. Prawda?
Mhm.
To też jest wyraz przekonania o istnieniu wartości europejskich, czyli o tym, że stosujemy równe zasady wobec wszystkich.
Mhm.
Moralność Kalego miała być takim napiętnowaniem i stwierdzeniem, że popatrzcie, barbarzyńcy, pozaeuropejscy barbarzyńcy, inne zasady stosują wobec siebie, a inne wobec otoczenia.
Mhm. No tak, ale to już te podwójne standardy to rzeczywiście chyba właśnie należą do tego kanonu wartości europejskich, że Europa zawsze...
Prawda? Do tych nowych wartości europejskich, do tych wartości tak zwanej nowej Europy, być może tak, niestety.
Tak.
Natomiast wracając do tych właśnie wartości, jeśli byśmy gdzieś chcieli je określać, to na pewno jakąś taką obecną wartością w różnych systemach filozoficznych od starożytności w Europie jest dążenie do prawdy.
Mhm. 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 Mhm.
Cała filozofia europejska właściwie, o poza wyjątkami nielicznymi, ale gdzieś tam na marginesie się znajdującymi, to jest dążenie do prawdy, poszukiwanie tej prawdy, ale też poszukiwanie tej prawdy na bazie krytycznej oceny rzeczywistości.
Mhm. Mhm.
Skoro dzisiaj mamy sytuację, w której Unia Europejska niestety z jednej strony powołuje się na te wartości europejskie, a z drugiej strony no właściwie zabrania tego poszukiwania prawdy poprzez ograniczanie wolności badań naukowych, wolności słowa, piętnowanie niektórych przekonań, poglądów czy punktów widzenia, to, to oznacza, że chyba znów mamy te podwójne standardy, o których przed chwilą mówiliśmy.
Mhm. Mhm. Dobra, bardzo Ci dziękuję za tą, tą opinię. Europejskie wartości. Jakie zna Pan europejskie wartości? Czy zna Pan jakoś? Bo ja, będzie Pan pierwszy, który będzie coś znał. No, ma Pan szansę.
Em, wie, wie pan co, no europejskie wartości, no to na przykład demokracja, praworządność, e, tak, em, wartości oświeceniowe, tak, czyli racjonalizm, e, tak, no tego rodzaju rzeczy.
Mhm. Mhm. A Państwo znacie jakieś wartości europejskie?